Witam, witam i o zdrowie pytam. Dziś u tapicera w Orzechowcach dwa takie szkielety fotelików. Takie stare foteliki, popatrzcie, fajny design, fajna linia. Fajnie wyglądają. Klient już, powiem szczerze, umówił się ze mną na, na te foteliki już chyba z pół roku temu, ale zeszło dlatego, że porozbierał je sobie, odnowił drewno. To wszystko robił klient. I właśnie ostatnimi dniami przyjechał do mnie na pomiar, zmierzyłem, klientka zakupiła tkaninę i właśnie będę się brał za realizację. I takie dwa fajne, stylowe, można powiedzieć klasyczne foteliki dostaną drugie życie. Naprawdę fajne. Popatrzcie. Za taki fotelik nowy w sklepie, współczesny, dobrze wykonany, podkreślam, dobrze wykonany, nie tam jakąś wydmuszkę. Za dobrze wykonany fotelik trzeba dać grubą flotę, grubą kasiorę po prostu, kupę siana. A tu będą po prostu fajnie odnowione. Poświęćcie mi jeszcze chwileczkę, to pokażę Wam, jak te foteliki wyglądają po reanimacji. Właśnie ukończyłem pracę nad fotelikami i pragnę się z Wami podzielić jej efektami. Niestety to, że te foteliki tak fajnie wyszły, to nie moja zasługa. W przeważającej części to, że one tak fajnie wyszły, to zasługa klientki, która dobrała bardzo fajnie materiał. Świetnie klientka dobrała kompozycję tego czarnego weluru z tym drewnem. Ten welur idealnie, bym rzekł, podkreśla naturę drewna. No, patrząc na te foteliki, widzimy tak naprawdę czarną plamę owiniętą drewnem. No, umówmy się, czerń nie jest odcieniem czy kolorem wesołym, ale jest bardzo kolorem atrakcyjnym. Klasycznym, rzekłbym, ale no nie, to już za dużo powiedziane. Ale popatrzcie, jak ta czerń fajnie podkreśla walor tego drewna. Inny kolor mógłby tu zaszkodzić, wręcz to tak spłycić, spłaszczyć. A tutaj mamy naprawdę podkreślone. To drewno jest podkreślone, bo ono, nie wiem, czy ta, czy ta czerń uwydatnia to drewno, czy to drewno uwydatnia tą czerń. czerń. One się może wspólnie uzupełniają, ale świetnie to wyszło. Klientka zakupiła tkaninę u producenta materacy w Żurawicy. Ja akurat nie mam w ofercie sprzedaży tkanin. Wszelkie prace wykonuję z powierzonego surowca. Polecam producenta materacy w Żurawicy, bo mają naprawdę atrakcyjną ofertę.
doradzą w wyborze tkaniny. Ja oczywiście służę ścinkami tkanin po poprzednich klientach, bo zawsze jakieś tam malutkie kawałeczki zostaną. I tak do pokazywania zawsze coś tam mam, jakieś skraweczki i tu klientce też spodobał się właśnie taki czarny welur, z którego gdzieś jakiś czas temu robiłem krzesła do jednej z przemyskich pizzerii. Welur taki troszeczkę droższy, bo on był chyba coś po pięćdziesiąt złotych za metr bieżący, ale taki o wyższej klasie odporności na wycieranie i wyższych parametrach. No fajny materiał, taki szklący, ale nie mieniący się, bo te welury to mają to do siebie, że one się bardzo szklą, mienią, a ten jest taki, taka stonowana czerń, bardzo elegancka. Świetnie to wygląda. Popatrzcie, jak ta czerń uwydatnia to drewno. Drewno, które nie jest mm, jako w strukturze materiałem idealnym, bo ono ma swoje detale. Popatrzcie, tak jak tutaj słoje biegną, na łącz-, bo jest łączenie, swoje, słoje biegną w różnych kierunkach. To drewno też ma swoje odcienie, nie jest idealne w barwie na całej powierzchni, na całym elemencie. Tak jak mamy tutaj, popatrzcie, kawałek ciemnego drewna, kawałek jasnego. Tutaj z boku, no świetnie to wygląda. Popatrzcie, jak ten fotelik bokiem się prezentuje. Bardzo fajnie. No świetnie to wyszło. Będę się zachwycał nad fotelikami, ale bardzo fajnie wyglądają. Takie dwa malutkie, fajne kawiaczki. Dzięki za poświęcony czas. Jeżeli podoba się Wam moja praca, możecie dać oczywiście łapkę w górę, możecie skomentować filmik, możecie też udostępnić znajomemu, dzięki temu dotrę do szerszego grona odbiorców. Dzięki za poświęcony czas, trzymajcie się ciepło, hej.